Dobra, siemanko, jestem Spadochrona, to jest odcinek z TubeStar. I sobie zaczniemy nową grę. Przypadkowy wyzwanie czy bardzo trudne. Jeśli mi się ten kotek podoba, to weźmy sobie go. Więc tak, o co w tym chodzi? Chodzi w tym o to, że mamy takie coś, musimy po prostu nagrać film. Klikamy dodaj zadanie. Potem, co tam było? Nagraj film chyba tak. I sobie najpierw musimy nagrać sobie film. Więc tak. Jakby tu swój film nagrać, nazwać. <laughs> Więc tak. Z, W, S, kanał U. Tak, kategoria. To będzie może vlog. Tak. Godziny. 4 godziny następne. I tak, mamy tutaj jakieś atrybuty, możemy sobie je porozdawać. Weźmy może koty. A dobra, to tylko koty. Dobra. Musimy klikać na to tyle razy, aż się nam skończy. Potem robimy dodaj dzień drugi i menedżer wideo. Musimy zrobić kanał i na przykład wpiszmy sobie God Gameplay. Nie wiem, co to znaczy, ale napisałem. I dobra. Tak, prześlij film. Tutaj możemy sobie zmienić miniaturkę. O, Wardęga. <laughs> I ten. Cybermario. O, może być. Tak, dodaj. Tak, klikamy tutaj. O. I już masz coś się tam wyświetli. A nie mam subskrybentów. O, już mam dwie subskrypcje. 95 wyświetleń i dwie łapki w górę. I klikamy tak. Roboty mają teraz kontrolę nad światem. Kłaniam się naszym nowym władcom roboty. Nie będę się kłaniał. Ale aby to zrobić, musimy mieć 10 tysięcy. A mam tylko 1000, więc tak. Zróbmy sobie nowy film. Wpiszmy sobie na przykład koty są wszędzie. Weźmy sobie film o kotach. Nie mam fit, tylko tu. 4 godziny. Następny. Można zabierać koty. O. I klikamy. Znowu musimy drugi dzień zrobić i dalej. I dalej. Weźmy sobie jeszcze go fajnie zmontujmy. Musimy go montować 8 godzin. Tak. Tak. I tak. Teraz weźmiemy menadżer wideo. Koty są wszędzie. O, mamy <laughs> Nie, nie chciałem tego włączyć. Chciałem to przesłać. Tak, musimy sobie na przykład coś o kotach. O, może być. I dodajmy film. I o coś co. Otrzymałem stypendium studia produkcja 1. Ty, tutaj ma więcej wyświetleń, znaczy subskrypcji niż tam. Komentarze. Dzięki naprawdę kolo. Sub leci like, bo mi pomożesz. Ale w jaki sposób? A, to. Dobra. A koty są wszędzie. Jakie tu są komentarze? Aha. Ciekawe, czy dowiemy 50 subskrypcji. Tak. Tak. No to może zróbmy sobie te studia. Tak. Tak. Raz. Dwa. I dodaj zadanie, nagraj film. Zagrajmy. Zagrajmy w... Co możemy zagrać? W. Wiem. Fallout 4. To będzie z gry. 4 godziny. Następny. Przejdź na i to. I klikamy. Raz, dwa, trzy, pyk. I dobra. Dodaj zadanie. Edytuj film. 4 godziny. No, sorry, 8. I będziemy sobie go montować. Teraz tak. Menadżer wideo. Fallout 4. Coś taką znaną może mi. No niech będzie. Okej. I ile? A patrzcie, tu już mam prawie 1000 wyświetleń. Mam równo 1000 wyświetleń. Zwiastun kanału na razie mam najwięcej, mam 63 subskrypcji.
Musimy mieć 10 tysięcy, aby to zdjęć. Tak. Nagrajmy sobie film, jak <clears throat> Dubstep Mix Granit Granit. O, a niech będzie. Następny. Naśladowca. Pyk. Weźmy sobie od razu go fajnie zmontujmy. Żeby, o kurde, żeby to było tak jak na normalnym YouTubie. Po prostu klikasz i ci się samo montuje. Po prostu byłoby super. Co oni tutaj mają ciekawego? <laughs> O, może być. Dobra. I o, ja pierdolę. O. Ciekawe, czy dobijemy do setki. O, spadłem. Ech, bardzo. Jakiś fajny by tu filmik, jakby tu fajny filmik nagrać. Chowaj się, zombie atakują. Weźmy sobie może vlog 4 godziny, następny naśladowca i tak. I sobie go fajnie zmontujmy, znaczy fajnie, to ogólnie się zmontujmy go. Zresztą zakopiujemy jak tam kto woli. No, ostatni dzień na YouTube. I sobie go opublikujemy. Dek. Niech będzie. Kupiłem wyświetlenie, ale jest zarąbiste. Dobra, witam was po tym krótkim cięciu i... O, już mam tyle wyświetleń. Patrzcie, miałem ile? 60 ileś, a mam już 189. Ale naprawdę nic nie zmieni, no wszystko jak jest. Patrzcie, od razu chcą film zombie oglądać. Ja 200, jak ja bym chciał tyle mieć na YouTube. Więc tak. Nagrajmy sobie film o czym? O Znaczy, no, vlog. Nagrajmy sobie o naprawa kota. Weźmy, jak zrobić. Może zabierać kota, oczywiście. I co? Naprawa kota nie może grać kotów, nie. Żeby to było tak łatwe jak na tym prawdziwym YouTube. Po prostu klikasz i ci się super montuje. Wiem, powtarzam się, sorry. 35 widzów straciłem, boż. Ja. Naprawa kota, nie chcę. Nie chcę, nie chcę. Tu nie ma nic ciekawego. Co to? <laughs> Dobra, mi się podobało takie coś. Tutaj gdzieś było. O. Tak. I 301. No widzicie? Jakoś idzie. <laughs> Chodźcie, kot wszystko przebija na naprawa kota. O ja cię. Mam 50 widzów, cieszę się. Dobra, zróbmy może specjal na 1,5K. Specjal na 1 przecinek. K. Tak, to ma być specjalnie napisane. I tak, to będzie vlog. Cyk. O. Część na właśnie błędem. Na błędach ogólnie pyk, pyk. Cyk. Się opublikujmy, znaczy zedytujmy. Właśnie. O, jocie! 273 widzów, super. Właśnie, jak wam się podoba moje nowe intro, jeżeli wstawię. Napiszcie w komentarzu, czy wam się podoba. Specjal, nie, Minecraft nie chcę naklejać. Jakieś karty. <laughs> Dobra, może się spieszą. I bum. Nie, kot. O ja. Kot wszystko przebija na razie. Ale 1000 hajsów z YouTube'a, ja to musiał mieć tyle. Dobra, idziemy na studia. Albo nie, najpierw im podejdźmy. O! I idziemy na studia.
No. Kurde, 320 widzów. Mam specjalny półtora K. A i tak jest. <laughs> Dobra. Więc tak. Teraz nagrajmy sobie może jakiś teledysk. Może w trupie najlepiej. Jakby ktoś nie wiedział, trup to jest taka miejscówka na Daście w CS-ie. Jest bombsite A, to może być i w trupie najlepiej, więc kto mi zabroni. Pyk, pyk, pyk. Tutaj film. Cyk. I jedziemy. I go opublikuję. Nie. O, blisko było. Dobra, może być. Tak. Łapki w dół jestem. Ale subskrybentów. Jakie to są komentarze? Aha. Patrzmy te komentarze. Sobie kiedyś obejrzę, może się przyda. Ty, ja wiem, co ja zrobię, patrzcie. Zobaczcie, czy oni mają mój film, więc tak, to musi być tak. Gry. Reklama. Serwery owni. Games Vision.pl. Tak. Tak. Pyk, pyk. Ciekawe, czy mają mój film, jestem ciekawy. Weźmy sobie go jeszcze zmontujmy. Już ja swojego nie montowałem, szkoda. Znaczy coś tam pourywałem, powycinałem, ale tylko tyle. Aha. Aha. No, jest mój film. <laughs> O, i jest, tada. Okej.
Lol, mają mój film tutaj. Fajne. Ty, i tutaj ten film ma więcej wyświetleń niż tam na YouTubie. Kurde. No, szkoda. Chyba tu zacznę nagrywać, a nie na YouTube'a. Tutaj mam więcej subskrypcji i ogólnie więcej wszystkiego. Więc tak, nagraj film, więc tak. Może skończymy z YouTube'em. Nie. Jeszcze nie. <clears throat> A dziś padał śnieg. Śnieg. Nie, to będzie może... O. Tada. Tak i tak. Tak to zrobimy. Edytuj film. Oczywiście. I jeszcze. I teraz go dodajmy. Nie, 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 nie. No, live, okej. I... Ty, patrzcie, to już ma 1000 wyświetleń. A on na YouTubie ma level 60 albo nawet ponad 60, nie wiem, nie pamiętam. Naprawa kota i tak wszystko przebije. Dobra, weźmy sobie TubeStar. Jestem w tierze pierwszym. Tutaj nie ma nikogo. Czyli jestem ogólnie pierwszy. God play. God gameplay. <laughs> Zróbmy sobie teraz na przykład teoria spiskowa. I tak. Film. Jaki on teraz miał? A się jest cięcie i sprawdzę, jaki on miał nick. Dobra, już znalazłem się no A E T Bix. I tak. Ha. Firma Tebix i zamach w Paryżu. U, tak. Weźmy tyle. Następny. Na świat. Nie, to będzie zapakowanie. Nie, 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 nie. To? Dobra. Zmodyfikujmy go. Nie, nie, że mówię, że zmodyfikujmy. To tylko edycja. No to to samo chyba. Dobra. Patrz, wiedzę.
O, jest. Nie. Dobra, weźmy sobie to. No. Pyk. I jakoś dużo nie ma. A zawsze coś. Znaczy to nie był jeden zamach, to był kilka zamachów. Było w stadionie, w kafejce, nie, w kawiarni, znaczy nie wiem, ale wiem, że był koło stadionu. Dobra, to idzie tak teraz. Blok. Koniec z YouTube. <clears throat> Tak. Tak, tak. Tak. Jeszcze raz edytujmy. Aj. Miał być. I go też zjeźmy. Zjeźmy, jak to chciało się brzmieć. Dobra, tak. Nie. O, Master Boże, jakieś konie. Co, skip. Dobra, weźmy sobie na przykład. O! Dobra. I zobaczymy, jak to ludzie na to zareagują. Ja też tak samo. Ciekawe, jakie mają te. Pierdolisz śmieci. Dobra. Dobra, myślę. O, ty tutaj, kurde. Dobra, myślę. No i tym akcentem, że straciłem tyle widzów, myślę, że sobie skończymy. I co, ja się z wami żegnam. Cześć.